Dzień dobry, dzisiaj moja pierwsza wizyta w ramach autorskiego projektu Dental Lift u pani doktor Ewy Abramowicz.
Witam Cię serdecznie, Małgosiu. Bardzo się cieszę, że przyjechałaś dzisiaj do Ustki. Przygotowałam dla Ciebie dzisiaj analizę uśmiechu i harmonii rysów twarzy, moją autorską metodą.
No to muszę przyznać, że trochę się stresuję, ale też jestem bardzo ciekawa, czego się dowiem od pani doktor.
Pierwszy etap to dogłębna analiza stanu zdrowia jamy ustnej pacjenta i jego rysów twarzy autorskimi metodami dr Ewy Abramowicz. Sprawdzamy stan zębów i dziąseł, wykonujemy niezbędne pomiary, ale zwracamy również uwagę na kwestię estetyczną, jak linię profilu, relacje warg i zębów oraz na to, jak uśmiech współgra z całym wyrazem twarzy. To solidna podstawa każdego planu, w której nic się nie ukryje. Na koniec przygotowujemy indywidualny plan działania. Krok po kroku omawiamy proponowane zabiegi, priorytety i przewidywany harmonogram, tak żeby każdy etap był jasny i bezpieczny dla pacjenta. A to dopiero początek naszej wspólnej drogi z Małgosią, dlatego obserwujcie kolejne etapy naszego autorskiego programu Dental Lift.